Ja czekam tu w wejściu.
Mogą robić tamten domek najpierw.
No tu nikogo nie widzę na skraju muru.
Albo mogli na storage też pójść.
Mhm. Wy na górze?
Przejmujemy górę. Góra czysta.
Możliwe, że się zatrzymali w tym pierwszym domku najpierw.
No, chyba tak musiało być, bo
Dobra, mam tu widok z góry jak coś. Piękne na to podejście.
jest tutaj domek obserwuję. Czy ktoś gdzieś nie wychodzi?
Też się okaże, że to jakiś biedny gracz, co wszedł solo pistoletem i...
Tak, może być, że kurde. O, jest, idzie.
Ale trzeba było go podpuścić.
Za drzewem się schował.
Minus.
Wziąłeś go?
Tak. Nie wyglądał na solowego, plus słyszę kogoś jeszcze. Trzeba było go wpuścić tu głębiej. By wszyscy weszli.
No masz rację.
Kurde, tego okna dobrze widzę, ale do strzelania widzę, że to trochę gorzej. Ale nie wiem, okno powinno być ok.
Bo ten jeden jest minus, ale teraz nie wiemy, czy tam reszta się cofnęła i zaszyła, czy nie.
Nie. Wydaje mi się, że on był sam domek sobie zlutował.
Dobra, to ryzyk fizyk.
Osłaniam cię, ale do poziomu muru tylko.
Bysiu, dasz radę mi osłonić okno? Tak, żebym z okna nie dostał?
Tak. No. Tak i nie. Ten kask na tą pogodę jest tak chujowy.
Podnieś sobie maskę N.
No, wydaje mi się, że solo, bo gość wszedł z M24. Więc pewnie liczył na jakieś snajpionko.
Dobra, kończę osłonę.
No, czekaj, wejdę.
Jaki smuteczek, M24, a tutaj taka lipa.
Kamizelkę trójka, hełm trójka. Ciekawe dać.
A właśnie ten, bo ja mam dla ciebie...
Bysiu, cofamy. Cofamy do chłopaków, wiesz?
Czekaj.
Bo się rozbiliśmy za bardzo.
Dobra, już.
Dawaj, dawaj. No i chyba, że chłopaki też chcą robić ten domek, to możemy przyjść, ale...
Idę. Zebrałeś z niego wszystko.
Nie. Pery, ja mam dla ciebie ten. Itemy, których ci nie dałem w poprzednim wejściu.
Jakie itemy?
O czym ty mówisz?
Słuchajcie, rzucam przy schodach te...
No za wyniesienie broni.
Rzucam przy schodach milkity, bo ja tego nie potrzebuję kompletnie.
Oj, tam się.
Masz tu. Jedno, drugie, trzecie.
O, browary. To lubię.
Puść mnie fiał na górę.
Nie.
No, weź, bo cię <laughs>
Nie. Tam nic nie ma. No idź stąd.
Jest pokój, do którego mam klucz.
Ej, kurwa, ja też.
<laughs>
Ten to jak zwykle tam.
No i teraz fijał na bramce, kogo przepuści. Na tego będzie.
To Da Vinci.
Kasa, elektronika, śmieci, śmieci. To jest?
Jezus.
Co i skąd?
Nie ten guzik.
Ale mnie wystraszył.
Przepraszam.
Przecież to kurwa zawał, no.
Mocno.
Będziesz mi po karetkę dzwonił.
Przy łbie mi strzelił.
Sam się siostrze wytłumaczysz, dlaczego w szpitalu.
Teraz się będziemy bawić.
Headshota mi prawie
To co, loading area idziemy?
Chyba ta.
Ja te 3 milkity wziąłem, co się tam walały.
Można.
Ja też nie potrzebuję, ale co się mają walać? Jak znajdę coś lepszego, to wywalę, to wam znać.
Ale powiem wam, że klimat tej kurwa ulewy i tych piorunów to jest tak za...
Tak.
Nie, jest normalnie, kurwa, jak ten, jak burza.
U Perego na wsi.
Jak burza wstąpi.
No, u mnie też.
Minus bot.
O!
Strzały na zewnątrz.
Hej, mamy tutaj leży.
Tak, wchodzi właśnie.
O, nie żyje. <laughs> Właśnie się leczyłem.
Skąd?
Gracz w tym pokoiku otwieranym.
I przy namiotach też gracze.
Się wydawało, że czy...
Dobra, to gdzie kto jest? Bo ja jestem na wieży.
Ja w wejściu przez murek.
Przy murku. Na mapę spójrz.
No to... Kurde, tak jest prościej. Muszę obserwować perymetr. Mówisz, że w tym otwieranym pokoiku był?
Ale tak, uzbrojony w M4, kamizelkę trójkę. A to nie, to ja byłem trójkę, dobra, no z M4.
Przy namiotach jeszcze goście byli. Gość już mógł z tego pokoiku wyjść, nie? Masz go?
Jeszcze zdjęty.
Nice. Nie wychylajcie się, nie, fijał, nie wychylaj się za ten budynek, bo przy namiotach byli snajperzy. Na autobusach chyba są?
Za domkiem.
Da?
Tu, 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 o tu. Granat poszedł.
Poszedł drugi.
Wycofuję. Łatam się. Nie mam nic na czarno na szczęście. Dobra, biorę painkillera.
Wydaje mi się, że uciekł.
Może być za domkiem cały czas.
Widzę go. Widzę go, ani nie widzę trupa. Jest za domem? Gdzie granat?
Idę z
Idź z drugiej, tam jest dwóch.
Zdjąłeś go?
Jednego, jeszcze jeden. Gdzieś na autobusach.
Tak, w wejściu tam jest. Tak.
Minus.
Minus?
Minus, minus, dwa minusy.
Dobra, to mamy 3 minusy w sumie. Idę do magazynu się łatać.
Łataj, łataj. Ja jestem cały, mogę trzymać.
O kurde, zdjął mnie w magazynie mnie zdjął.
Plecy!
No co mnie załatwił?
W magazynie był? W tym zamykanym pokoiku, czy nie?
Nie wiem, czy w magazynie był. Nie wiem, czy w magazynie czy przez okno.
A ty wchodziłeś w zamykany pokoik, czy gdzie?
Tak, w zamykany pokój wszedłem.
Okej.
Wrzuć tam granat, jak jeszcze masz.
Ostatni mam, ale wydaje mi się, że on mógł uciec.
Mógł mnie przez okno zdjąć.
Mógł?
Słyszę go gdzieś? A nie, to Fio.
Ja.
Ojejciu.
Leży się.
Mam kilkama już. Oglądam. To wam powiem. O nie, słuchajcie, Gostek jest... Tak, przez okno mnie zwalił, za murkiem był.
Okej. Czyli snajpił gdzieś.
Nie, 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 to blisko był. Był za magazynem.
Mhm.
Wycofał na helikopter, wycofał w ogóle na ten, na loading area.
No storage.
My jesteśmy, no.
Na storage. Na storage wycofał.
No dobra, no to trzeba tylko zabezpieczyć. Wątpię, żeby się odważył tu wrócić.
Pery kowerta?
Coś...
Myślisz, że chłopaki skończą tak szybko?
Pery.
Coś po lewo od nas chodzi.
O.
Gdzieś tu. Tak mi się wydaje.
Kurwa, jeszcze nic nie słychać. Jest! Magazyn! Minus. No, chyba trzeba. Gdzie mamy wyjście?
Daleko, ojo, daleko.
To ciśnij.
Ktoś mi się ruszył przy żółtym kombajnie. Dwóch. Tu jest ten, Ajax.
Do przodu.
Przechodzimy, tak. Szkoda, bo potrzebuję noża, ale jest za późno na to. Kontakt front!
2 minus.
Nice, pięknie. Przez lewo.
Brawo. Okej.
Kontakt na drodze. Minus. Gracz leży po mojej prawej.
Jak?
Wychodzimy właśnie.
Okay.
My właśnie mieliśmy na kowercie najlepsze wyjście w tym dzisiejszego dnia.
Tak. Ja baterię znalazłem.
Nice.
Jak kluczyk <laughs> za 180.
Chodzimy od razu, nie, Fijał?
Tak, tak, tak. Od razu. Coś wam wyniosłem, Bysiu.
Dzięki.
No ja tego AEK nie brałem, jak mówiłeś, że nie chcesz, a reszty już nie było.
Fala wyniosłem.
Ja chyba miałem najdroższy kask na głowie.
Też wyniosłem.